W 20 roku Bydgoszcz została wyzwolona. Bydgoszcz jednym z ostatnich miast w Polsce została wyzwolona spod panowania pruskiego, ponieważ Bydgoszcz należała do Wielkopolski i Wielkopolska, było powstanie wielkopolskie, pozostawiono Bydgoszcz bez walki, dlatego że tu były skoszarowane, bardzo uzbrojone wojsko niemieckie, a zatem mądrość przywódców powstania wielkopolskiego była taka, żeby nie wchodzić w wojnę i nie tracić ludzi. <laughs> Najpóźniej został wyzwolony przed Bydgoszczą, w walkach jeszcze, Szubin. Tak bliziutko Bydgoszczy. Nie został ten. Więc tak, po 25-letniej niewoli powstało państwo polskie. Bydgoszcz wyzwolona w 1920 roku, tak jak już powiedziałem, w 18 roku już były ten. 8 lat wolnej Polski. Powstaje drużyna żeglarska na wspaniałych wodach bydgoskich. Tutaj muszę scharakteryzować, że Bydgoszcz jest wspaniale położona wśród wód śródlądowych, Brda, tor regatowy, Wisła z łatwym spławem do morza, dalej kanał bydgoski łączący Wisłę z Odrą i całą zachodnią Europę. Można tędy właśnie popłynąć. Teraz jest taki duży trend nawrotu tego, żeby znowu uruchomić tą trasę. Oczywiście szesnastka powstała 20 lat po powstaniu ruchu harcerskiego, zaznaczam ruchu harcerskiego. Jeszcze wtedy nie było nazwy harcerskiej prawidłowej. To był tak zwany ruch harcerski we Lwowie. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że w 1908 roku był tam zabór austriacki we Lwowie. To był najbardziej, że tak powiem, łagodny zabór, że pozwolono naukę w języku polskim, bo z historii wiemy, że najtrudniejsze warunki jednak były pod względem ucisku, no to był zabór pruski. Natomiast zabór rosyjski był najbardziej zniewalający Polaków, ponieważ zlikwidowano szkoły polskie. Nie było. Moi żony, babcia i dziadek nie umieli pisać i czytać. Pracowali w Zduńskiej Woli, w tkalniach i to była siła robocza, a nie umieli czytać, co było fatalne, prawda?